Marta Szymiek, witam Państwa w Miejskim Programie Informacyjnym. Zobaczmy, co dziś między innymi przygotowaliśmy dla Państwa. Sesja Rady Miasta, o budżecie przy kawie oraz finał pojedynku na słowa. Na ostatniej sesji Rady Miasta w Rybniku tematem, który zdominował obrady, była kwestia podwyżki cen biletów autobusowych w mieście. I tak nowy cennik opłat komunikacji miejskiej będzie obowiązywał od pierwszego marca. Sprawa podwyżki za bilety wzbudziła żywe zainteresowanie wszystkich ze stron, nie tylko wśród radnych, ale również mieszkańców Rybnika. Jednak jak przyznaje prezydent Adam Fudali, podwyżka, jaką wprowadzi miasto, jest podwyżką najmniejszą z możliwych.
Podwyżki są symboliczne, bo to jest w zasadzie dwadzieścia groszy. My wymieniamy, organizujemy na poszczególne linie przetargi. Ta kwota za wozokilometr coraz bardziej idzie do góry, coraz więcej kosztuje ten transport. Do komunikacji dokładamy na prawie jedenaście milionów złotych. To jest bardzo duża kwota.
Symboliczne podwyżki przedstawiają się następująco. Według nowych stawek za bilety normalne dla osób korzystających z e-karty przejazd autobusem do dwóch przystanków będzie wynosił złoty czterdzieści, zaś powyżej dwóch przystanków za bilet normalny zapłacimy dwa osiemdziesiąt. W strefie pierwszej trzy złote, a w strefie drugiej trzy czterdzieści. Zmianie nie ulegnie natomiast przejazd następnym autokarem w ciągu piętnastu minut od zarejestrowania wyjścia w poprzednim autobusie. Będzie on wynosił złotówkę, czyli tak jak do tej pory. Tabela opłat dla biletów jednorazowych również się podniesie. Jednak jak zaznaczają włodarze miasta, aby płacić mniej, warto korzystać z e-karty.
Oferujemy mieszkańcom różnego rodzaju bilety, to jest dobre rozwiązanie. No i przede wszystkim e-bilet, gdzie nie trzeba tych groszy gdzieś tam szukać, loguje się tylko kartą, potem się odloguje, to jest dobre rozwiązanie. Wiele, wiele samorządów wzoruje się na Rybniku, wiele nam zazdrości, co nie znaczy, jeżeli chodzi o komunikację, że wszystko mamy ach i och. Zawsze będziemy starali się nieustannie coś poprawiać.
Poprawiać i zmieniać, a jak dodał Adam Fudali, być może zostaną wprowadzone również bilety dobowe. Podczas sesji przedstawiono również kilka zmian w budżecie na rok dwa tysiące trzynasty, jak również zmian w wieloletniej prognozie finansowej miasta. Wiele miejsca podczas obrad zajęły również kwestie szkolnictwa. Między innymi podjęto temat likwidacji szkół, których organem prowadzącym jest miasto, jak również zamiar likwidacji technikum uzupełniającego numer sześć dla dorosłych. Prezydent Rybnika Adam Fudali spotkał się w zeszłym tygodniu z lokalnymi przedsiębiorcami. Podczas tak zwanej rozmowy przy kawie poruszono przede wszystkim kwestię budżetu. To tradycyjne już spotkanie jak co roku przyciągnęło do kawiarni na poddaszu wielu rybnickich biznesmenów, dyrektorów i prezesów firm.
Ja reprezentuję firmę usługową, zajmujemy się akurat ochroną mienia. Nas interesują inwestycje, które w mieście w tym roku będą, czyli czy mamy w tym mieście dalej jakby tutaj być obecni, czy mamy tutaj mieć swoje biuro. Generalnie, czy to miasto rzeczywiście, powiedzmy, ma jakąś przyszłość.
Uczestnicy spotkania nie tylko słuchali, ale mogli również dyskutować z prezydentem o planach na przyszłość. Otrzymali również plan zamówień publicznych na dwa tysiące trzynasty rok.
Uważam, że Budżet siedemset dwadzieścia milionów, no to jest wyjątkowy budżet, którego jeszcze nie było w ogóle w Rybniku. No a sposób podziału tego budżetu przedstawił pan prezydent i uważam, że jest jak najbardziej uzasadniony i celowy.
Rok dwa tysiące trzynasty, choć trudny, zapowiada się rokiem inwestycyjnym. Jak przyznaje prezes Izby Przemysłowo-Handlowej Rybnickiego Okręgu Przemysłowego, takie spotkanie dla przedsiębiorców jest niezwykle ważne.
Zmieniły się czasy, zmieniają się również i mentalności, zmieniają się firmy, co nas bardzo cieszy, że są również bardziej elastyczne na zachowania rynku. Więc takie spotkania właśnie mają na celu przede wszystkim skomunikowanie bezpośrednie nas z Urzędem Miasta.
Dla samego prezydenta spotkanie przy kawie z przedsiębiorcami jest równie istotne.
Informacja dla przedsiębiorców, to co się dzieje w naszym mieście, a to przede wszystkim jakie środki z budżetu naszego miasta są przeznaczone dla inwestycji, to jest niezwykle ważna i, i cenna informacja.
A jak przyznaje włodarz miasta, napływ inwestorów działa w dwie strony, z korzyścią dla jednych i drugich, bo im więcej przedsiębiorców, tym większe wpływy z podatków dla budżetu miasta. Uroczyste otwarcie nowej siedziby przedszkola numer trzydzieści pięć Bajkowa Łąka w Rybniku było prawdziwie bajeczne. Placówka do tej pory funkcjonowała przy ulicy Łącznej, natomiast od pierwszego stycznia jej siedziba mieści się w byłym budynku szkoły medycznej.
Udało nam się otworzyć nowe przedszkole na pięć oddziałów. Każdy jeden oddział liczy dwudziestu pięciu przedszkolaków, czyli stu dwudziestu pięciu maluchów będzie miało no, stworzone fantastyczne warunki. Do tego w sposób rutynowy nasz Wydział Inwestycji przygotował projekt, wykonał całe zadanie, ale to jest takie rutynowe stwierdzenie. Bez zaangażowania pani dyrektor, bez zaangażowania całego grona pedagogicznego, te efekty na pewno by nie były takie, jakie widzimy.
Prace remontowe samego przedszkola zakończyły się stosunkowo szybko, bo trwały od września do grudnia. Warto również dodać, że budynek szkoły medycznej zarządzany był przez marszałka województwa. Jednak jak przyznaje prezydent Adam Fudali, większych problemów z jego przejęciem nie było.
Z marszałkiem porozumieliśmy się bardzo szybko, tym bardziej, że ta szkoła, która tutaj była, ona była przewidziana w planie jakby do wygaszenia. No, marszałek jakby miał problem, co zrobić z tym budynkiem, a myśmy ten budynek bardzo potrzebowali, stąd ta y, cała procedura z zamianą.
Przedszkole numer trzydzieści pięć należy do zespołu szkolno-przedszkolnego numer siedem. Szkoła podstawowa zajmuje dwa piętra, natomiast przedszkole mieści się na parterze budynku. Łączny koszt modernizacji i przystosowania placówki wyniósł około jednego miliona złotych.
Przedszkole było całkowicie finansowane ze środków miasta. Za cały remont odpowiadało nasze miasto Rybnik. Natomiast piętra szkolne częściowo były dofinansowywane przez sponsorów.
Nowe przedszkole, jak widać, od razu przypadło najmłodszym do gustu.
Nowe przedszkole wam się podoba? Takie ładne, kolorowe?
Pomieszczenia w przedszkolu zachwycają, jednak na tym nie koniec prac remontowych.
Mamy jeszcze w planach oddanie wiosną placu zabaw, który będzie tworzony dla naszych przedszkolaków. Boisko zostało zakończone późną jesienią, więc trzeba wypuścić dzieci, żeby mogły rozwijać się sportowo. Musimy zadbać o cały obiekt wokół budynku.
Remont budynku z zewnątrz czy termomodernizacja to także kwestie, które znajdują się na liście do wykonania. Jednak na razie wszyscy cieszyli się pięknym wnętrzem przedszkola. Podczas otwarcia nie zabrakło wielu zaproszonych gości i włodarzy miasta. Najważniejszym punktem spotkania oprócz krótkich przemów i podziękowań było oczywiście zwiedzanie budynku. Nie zabrakło także uroczystego przecięcia wstęgi. W niedzielę rybniczanie uczcili pamięć poległych więźniów oświęcimskich i choć od hitlerowskiego mordu minęło już sześćdziesiąt osiem lat, to rocznica Marszu Śmierci zawsze gromadzi w miejscach symbolizujących zbrodnie z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wielu ludzi, tych, którzy ciągle pamiętają. Mieszkańcy Rybnika spotkali się przy pomniku ofiar obok stadionu miejskiego.
Kolejny raz spotykamy się na bardzo ważnym wydarzeniu. Myślę, że w dziejach dwudziestowiecznych Rybnika, jak również Europy, to miejsce ma szczególne znaczenie z racji tego, że obchodzimy kolejną rocznicę Marszu Śmierci, wydarzenia bardzo istotnego, może nie tyle z powodu walorów politycznych czy znaczenia politycznego, natomiast bardziej z powodu kwestii humanitarnych.
Marsz Śmierci odcisnął swoje piętno również w Rybniku, bo warto dodać, że niemieccy konwojenci rozstrzelali na terenie miasta ponad osiemset więźniów. Sam marsz przebiegał raczej na obrzeżach Rybnika.
Przez tereny powiatu rybnickiego, dokładnie na krawędzi miasta Rybnika, a także przez sąsiednie miejscowości Leszczyny, a także w kierunku Wodzisławia i również w Żorach. Przechodził marsz ewakuowanych więźniów obozu koncentracyjnego K L Auschwitz. A zatem rozpoczęła się ostatnia gehenna tych wszystkich, którzy w jakiś sposób byli mocno więzieni, w jakiś sposób maltretowani.
Podczas uroczystości srogi mróz nikogo nie odstraszył, a przy pomniku ofiar można było zobaczyć całe pokolenia, od najmłodszych do najstarszych. Pani Stefania Oleś ze łzami w oczach wspominała swoich bliskich, tych, którzy wówczas zginęli.
Moja ciocia zginęła w Oświęcimiu. Jej mąż, wujek, zginął w Gross-Rosen. No i kuzyn, który uciekł z obozu.
Takich wyliczeń było tego dnia więcej, ale najważniejsze dziś, jak wspólnie wszyscy podkreślali, jest pamięć.
Chociaż jesteśmy w takim starszym wieku, ale pragniemy przekazać to młodszym pokoleniom, żeby pamiętali o tych ofiarach, żeby tu przychodzili i składali też im cześć.
Po krótkich przemowach i modlitwie rybniczanie ruszyli w kierunku mogiły znajdującej się przy rzece Rudzie, aby później udać się pieszo do kościoła w Wielopolu na dalszą modlitwę.
Finał dziesiątego pojedynku na słowa już za nami. Spośród wielu szkół z Rybnika, Raciborza, Wodzisławia Śląskiego, Żor czy Knurowa zwyciężyło ostatecznie drugie liceum ogólnokształcące z Wodzisławia Śląskiego. Tegoroczna edycja była prawdziwym pojedynkiem, trzymającym w napięciu do samego końca, ponieważ szkoła z Wodzisławia zwyciężyła z zespołem szkół z Knurowa różnicą zaledwie jednego punktu. W tej edycji zmierzyło się ze sobą pięćdziesięciu uczniów recytujących wiersze oraz trzydziestu ośmiu wokalistów. Jury więc łatwego zadania nie miało.
Bardzo dobrze przygotowani wokaliści, utalentowani. Aczkolwiek nie są to jeszcze zawodowcy, ale naprawdę znakomity poziom.
Tak duże zainteresowanie pojedynkiem na słowa wśród młodzieży cieszy organizatorów i świadczy o tym, iż poezja ciągle ma się dobrze.
To nie jest tylko poezja śpiewana, to jest szeroko rozumiana, tak jak w O F P A, piosenka artystyczna, czyli piosenka aktorska, piosenka kabaretowa, piosenka autorska. Były chyba dwa przypadki, że sami młodzi napisali swoją piosenkę.
Jak przyznali uczniowie, pojedynek na słowa, pojedynek z poezją ma w sobie coś, co przyciąga.
Zobaczyć, czy się gniewa, że go o to proszę? Uśmiechnął się i skinął.
Bardzo dobre doświadczenie, że nie tylko jakieś tam style muzyczne typu jakiś dubstep albo rock może zachwycać, także też poezja śpiewana jest bardzo piękną muzyką i można takie typowe właśnie poezję śpiewaną przerobić na właśnie jakąś muzykę nowoczesną. Ja właśnie to uczyniłam, no i chyba za to było wyróżnienie.
Gościem specjalnym podczas finału był Zbigniew Zamachowski. Ten znany aktor i artysta był doskonałym dopełnieniem spotkania, a jego występ wzbudził wśród licznie przybyłej publiczności duże zainteresowanie. To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym programie. Do zobaczenia już za tydzień.